Siemanko, tu Retro Burger. Dzisiaj chciałbym wam pokazać hazardową grę dla wszystkich hazardzistów. Ja w tą grę lubiałem grać za młodu. Vegas Jackpot to jest symulator gry na maszynie. No i zaraz wam powiem, o co tutaj chodzi. Gramy sobie startem. Czekajcie, bo... Aha, najpierw musimy przelać sobie kredyty. Tam w tym jasno-niebieskim kwadracie mamy pieniądze i przelewamy sobie ile chcemy. No i wtedy naciskamy start. No i zaczyna się losowanie. No i gramy sobie. No i te strzałeczki tam na górze, które się pokazały, jak dojdą do tych pytajników, no to wtedy wygrywamy coś. Możemy sobie tutaj mm, uzbierać albo cyfry. No teraz uzbieraliśmy pięć, w sumie dwa i trzy. No albo owoce. No mamy dwa owoce, także jest wygrana. Nic nie ma. Możemy sobie zatrzymywać też poszczególne. Ja zatrzymam sobie te dwie cytrynki, co tam są. Zatrzymujemy sobie numeryczną klawi-, klawiszami numerycznymi jeden, dwa, trzy, cztery. No i teraz nam będzie losowało tylko te dwie. No i mamy jackpot, mamy cztery cytryny. Elegancko. No i kasa idzie do tej, zawsze do tej górnej, tam gdzie pisze cash, do tego górnego kwadratu.
No i tak z nudów można było sobie grać na Atari. Zatrzymamy sobie dwie gruszki. Aż tylko pięć. No i trzeba było patrzeć, czy nie ma czasem cyfr, czy owoców nie ma. Zatrzymamy sobie te winogrona. Winogrona czy wisienki. O kurde, sorry. Zatrzymujemy truskawy, dwie. Kto uzależniony był od takich maszyn, to w ramach terapii mógł sobie <laughs> zagrać na Atari. Tu nie ma co zatrzymywać. Dwie gruszki. Może co będzie? Nic nie będzie. O, teraz coś będzie. Dwa jabłka są. Aż niewiele braknie. Ale zatrzymam, zatrzymamy sobie te cyfry. Może tam coś będzie, jakaś cyferka. Idziemy teraz na cyfry. Aż nic nie było. Jeszcze raz zatrzymam. Może teraz coś będzie. Może teraz coś wejdzie. Jest.
Elegancko. No, już prawie jesteśmy na zero. No, skończyły nam się kredyty, to trzeba znowu przelać. Ile przelejemy? Może dziesięć. O, trzy cytryny, elegancko. Może wyjdę na plus. Jak będzie ponad sto funtów, to wyjdę na plus. Wygrana. Nigdy nie wiedziałem, co to są te czarne. To są chyba śliwki czy coś, ale czarne. Co to za owoce są? Jak myślicie, dajcie znać w komentarzach, co, co to te czarne takie owoce są. No, skończyły mi się kredyty, ale nie jestem na plus, więc nabiję sobie jeszcze dziesięć. I zatrzymam tą trójeczkę. I wio. <clears throat> Zatrzymam tą trójeczkę i tą dwójkę teraz. Jest wygrana. Trzy jabłuszka. Ale dalej nie jestem na plus. Znaczy nawet na zero nie jestem. Dwie gruchy zatrzymamy. Dobra, jedziemy od nowa. Będę grał, dopóki nie wyjdę na zero, to, to muszę grać. O, jestem już na zero.
Zatrzymamy sobie tak. Może to i to. Żeby było jakieś cyferki wpadły, ale nie wpadły. No to teraz te czarne sobie zatrzymam. A nie mogę. Nie mogę dwa razy pod rząd zatrzymać. O, wisienki wpadły trzy. No, to taka sobie giereczka, można sobie w wolnej chwili popykać. Także kto chce, to zapraszam do pogrania. Także to by było na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Retro Burger, hej.